W ostatnich latach rynek nieruchomości w Polsce dynamicznie się rozwija. Wraz z rosnącym popytem na mieszkania pojawia się coraz więcej sytuacji, w których konsumenci zawierają umowy deweloperskie zawierające tzw. klauzule niedozwolone. To problem, który nie tylko narusza prawa nabywców, ale również destabilizuje zaufanie do branży deweloperskiej. Istotną rolę w przeciwdziałaniu tym praktykom pełnią Ministerstwo Rozwoju i Technologii, odpowiedzialne za kwestie budownictwa, oraz Urząd Ochrony Konkurencji i Konsumentów, UOKiK. Czym są klauzule niedozwolone? Klauzule niedozwolone, zwane również abuzywnymi, to postanowienia umowne, które kształtują prawa i obowiązki konsumenta w sposób sprzeczny z dobrymi obyczajami i rażąco naruszający jego interesy. W przypadku umów deweloperskich mogą to być m.in. zapisy pozwalające jednostronnie zmieniać warunki umowy przez dewelopera, wyłączające odpowiedzialność za opóźnienia w oddaniu nieruchomości, ograniczające możliwość dochodzenia roszczeń przez konsumenta, przerzucające koszty ryzyk inwestycyjnych wyłącznie na kupującego. Takie postanowienia są z mocy prawa nieważne, jednak ich obecność w umowie często nie jest od razu oczywista dla przeciętnego konsumenta. Reakcja państwa, ministerstwo i UOKiK. W odpowiedzi na rosnące zaniepokojenie opinii publicznej oraz organizacji konsumenckich, Ministerstwo Rozwoju i Technologii, które przejęło kompetencje Ministerstwa Budownictwa, wprowadza szereg regulacji mających na celu zwiększenie transparentności rynku nieruchomości. Przykładem jest ustawa deweloperska, która w nowelizowanej formie od 1 lipca 2022 roku wprowadziła m.in. obowiązek prowadzenia mieszkaniowych rachunków powierniczych, zwiększoną kontrolę nad prospektami informacyjnymi, procedurę odbioru lokalu z udziałem inspektora nadzoru budowlanego w określonych przypadkach. Z kolei UOKiK na bieżąco analizuje treść umów stosowanych przez deweloperów i w przypadku wykrycia klauzul niedozwolonych wszczyna postępowania administracyjne. Efektem tych działań są decyzje nakładające obowiązek usunięcia abuzywnych postanowień z wzorców umów, a także kary finansowe. Urząd prowadzi również rejestr klauzul niedozwolonych, dostępny publicznie, który stanowi istotne narzędzie zarówno dla konsumentów, jak i prawników. Znaczenie ochrony konsumenta. Działania podejmowane przez Ministerstwo Rozwoju i Technologii oraz UOKiK mają na celu nie tylko eliminację nieuczciwych praktyk, ale także budowę bezpieczniejszego rynku mieszkaniowego. Konsument, dokonując jednej z najważniejszych decyzji finansowych w życiu, zakupu mieszkania, musi mieć gwarancję, że jego prawa są chronione. Warto również zauważyć, że wzrost świadomości prawnej wśród obywateli oraz możliwość zgłaszania nieprawidłowości do UOKiK stanowią coraz skuteczniejsze narzędzie przeciwdziałania nadużyciom. Coraz więcej osób korzysta także z pomocy miejskich rzeczników konsumentów oraz wyspecjalizowanych kancelarii prawnych.
Podsumowanie. Klauzule niedozwolone w umowach deweloperskich są realnym zagrożeniem dla konsumentów, ale działania podejmowane przez organy państwowe pozwalają skutecznie przeciwdziałać tym praktykom. Ministerstwo Rozwoju i Technologii oraz UOKiK pełnią w tym zakresie kluczowe role, regulując rynek oraz egzekwując przestrzeganie prawa. Dla konsumentów oznacza to większe bezpieczeństwo przy zakupie nieruchomości i większe możliwości dochodzenia swoich praw w przypadku nadużyć. Jeśli podobał Ci się ten film i chcesz być na bieżąco z moimi najnowszymi treściami, nie zapomnij kliknąć przycisku subskrybuj. Dzięki subskrypcji będziesz zawsze na czas z nowymi odcinkami, które dla Was przygotowuję. Jeśli film przypadł Ci do gustu, zostaw łapkę w górę, to nie tylko daje mi mnóstwo motywacji do tworzenia kolejnych materiałów, ale również pomaga innym znaleźć ten kanał. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.